Nauczyciel jako funkcjonariusz publiczny. Artykuł sześćdziesiąty trzeci ustęp pierwszy ustawy Karta Nauczyciela mówi o tym, że nauczyciel w trakcie pełnienia obowiązków służbowych albo w związku z ich pełnieniem korzysta z ochrony, która jest przewidziana dla funkcjonariuszy publicznych i na zasadach określonych w kodeksie karnym. Wiąże się to z tym, że zakres ochrony nauczyciela okreś-, jest określony w przepisach kodeksu karnego i w artykułach od dwieście dwadzieścia dwa do dwieście dwadzieścia cztery paragraf drugi i artykuł dwieście dwadzieścia sześć kodeksu karnego. One mówią o tym, że przestępstwo przeciw funkcjonariuszom publicznym dotyczy, te, znaczy po prostu jest karane. Na straży ochrony nauczyciela jako funkcjonariusza publicznego, a wynika to z artykułu sześćdziesiątego trzeciego Karty Nauczyciela, organy prowadzące szkołę, czyli wójtowie, burmistrzowie, prezydenci miast, starostowie, marszałkowie województw oraz dyrektorzy szkół. Oni mają obowiązek właśnie podejmować aktywne działania, a te działania mają na celu ochronę uprawnień nauczycieli, a przede wszystkim tych, które wynikają z przepisów Karty Nauczyciela. Organy te mają za zadanie stać na straży przestrzegania uprawnień, które nauczycielom przysługują z urzędu, występować też o ochronę. I w kodeksie karnym jest napisane, że wszyscy nauczyciele, którzy podlegają przepisom tej karty nauczyciela, mają prawo do korzystania z tej prawnej ochrony. A nauczyciel, który czuje się pokrzywdzony, spotkała go krzywda, ma prawo złożenia bezpośrednio na policji lub w prokuraturze zawiadomienia o podejrzeniu popełnieniu przestępstwa. I tutaj ochrona funkcjonariusza publicznego, czyli w tym wypadku nauczyciela w związku z nietykalnością cielesną, czyli kiedy ktoś naruszy nietykalność cielesną edukatora, nauczyciela. Przeczytajmy sobie artykuł dwieście dwudziesty drugi Kodeksu karnego.
Kto narusza nietykalność cielesną funkcjonariusza publicznego lub osoby do pomocy mu przybranej podczas lub w związku z pełnieniem obowiązków służbowych, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat trzech. Różnica w ochronie jest dosyć duża w porównaniu z ochroną, którą przewiduje kodeks karny dla każdego innego obywatela w związku z naruszeniem tej nietykalności. Przejdźmy do artykułu dwieście siedemnastego Kodeksu karnego. Kto uderza człowieka lub w inny sposób narusza jego nietykalność cielesną, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. Ściganie odbywa się z oskarżenia prywatnego. I w przypadku naruszenia nietykalności cielesnej każdego innego obywatela poza funkcjonariuszem publicznym tryb ścigania też wygląda inaczej. Bo na przykład w takich innych przypadkach z artykułu dwieście siedemnastego Kodeksu karnego tutaj występuje, jest coś takiego jak prywatno-skargowy tryb ścigania, a prywatno-skargowy tryb ścigania yy, wygląda tak, że pokrzywdzony ma prawo wnieść sam do sądu skargę prywatną, czyli to się nazywa prywatny akt oskarżenia. I ma prawo do poparcia tego oskarżenia jako oskarżyciel prywatny. Jednak kiedy naruszenie nietykalności cielesnej dotyczy funkcjonariusza publicznego, w tym również nauczyciela, z artykułu dwieście dwudziestego drugiego Kodeksu karnego, to oczywiście prokurator wskutek zawiadomienia występuje z oskarżeniem publicznym i wtedy cała procedura karna, proces karny, jego tok jest z urzędu. A jakie są jeszcze przepisy dotyczące ochrony funkcjonariusza publicznego? Na przykład ochrona funkcjonariusza publicznego w przypadku znieważenia. I tutaj ma zastosowanie artykuł dwieście dwudziesty szósty Kodeksu karnego. Kto znieważa funkcjonariusza publicznego lub osobę do pomocy mu przybraną podczas związku z pełnieniem obowiązków służbowych, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. Dla porównania warto zauważyć, jaka jest różnica w zakresie odpowiedzialności z tytułu znieważenia każdego innego obywatela, czyli zwykłego, ujmując słowo zwykłe, zwykły w cudzysłów, obywatela.
Przejdźmy do artykułu dwieście szesnastego Kodeksu karnego. Kto znieważa inną osobę w jej obecności, albo choćby pod jej nieobecność, lecz publicznie lub w zamiarze, aby zniewaga do osoby tej dotarła, podlega grzywnie albo karze ograniczenia wolności. Ściganie odbywa się z oskarżenia prywatnego. Inny tryb ścigania jest w przypadku, <clears throat> przepraszam bardzo, każdego innego obywatela. Tak jak powyżej w przypadku y, zniesławienia funkcjonariusza, ściganie ma miejsce z urzędu przez prokuratora, a w przypadku zwykłego obywatela, czyli przeciętnego obywatela, każdego innego <laughs> znaczy, bo no, funkcjonariusz nie jest kimś więcej w świetle prawa. Przy przestępstwie znieważenia lub zniesławienia ukaranie sprawcy następuje poprzez prywatny akt oskarżenia. Natomiast nie jest przewidziana żadna szczególna ochrona w przypadku przestępstwa zniesławienia i stosuje się te przepisy to co do każdego. A teraz przejdźmy do artykułu dwieście dwunastego. Mówimy o pomówieniu nauczyciela. Kto pomawia inną osobę, grupę osób, instytucję, osobę prawną lub jednostkę organizacyjną, nie mającą osobowości prawnej o takie postępowanie lub właściwości, które mogą poniżać ją w opinii publicznej lub narazić na utratę zaufania potrzebnego dla danego stanowiska, zawodu lub rodzaju działania, podlega grzywnie albo karze ograniczenia wolności. Jeżeli sprawca dopuszcza się czynu określonego w paragrafie pierwszym za pomocą środków masowego komunikowania, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawieniu wolności do roku. W razie skazania za przestępstwo określone w paragrafie pierwszym lub dwa, sąd może orzec nawiązkę na rzecz pokrzywdzonego Polskiego Czerwonego Krzyża albo na inny cel społeczny wskazany przez pokrzywdzonego. I ściganie przestępstwa, które jest określone w paragrafie, w paragrafach jeden albo w paragrafie drugim, <clears throat> odbywa się oczywiście z oskarżenia prywatnego. A co możemy powiedzieć o ochronie funkcjonariusza publicznego w razie czynnej napaści? Artykuł dwieście dwudziesty trzeci Kodeksu karnego. Kto działając wspólnie i w porozumieniu z inną osobą lub używając broni palnej, noża lub innego podobnie niebezpiecznego przedmiotu albo środka obezwładniającego dopuszcza się czynnej napaści na funkcjonariusza publicznego lub osobę do pomocy mu przybraną podczas lub w związku z pełnieniem obowiązków służbowych, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat dziesięciu. Jeżeli w wyniku czynnej napaści nastąpił skutek w postaci ciężkiego uszczerbku na zdrowiu funkcjonariusza publicznego lub osoby do pomocy mu przybranej, sprawca podlega karze pozbawienia wolności od lat dwóch do dwunastu.
Ochrona funkcjonariusza publicznego w przypadku wymuszenia. Artykuł dwieście dwudziesty czwarty Kodeksu karnego. Kto przemocą lub groźbą bezprawną wywiera wpływ na czynności urzędowe organu administracji rządowej, innego organu państwowego lub samorządu terytorialnego, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Tej samej karze podlega, kto stosuje przemoc lub groźbę bezprawną w celu zmuszenia funkcjonariusza publicznego albo osoby do pomocy mu przybranej do przedsięwzięcia lub zaniechania prawnej czynności służbowej. A jeśli następstwem czynu określonego w paragrafie drugim jest skutek określony w artykule sto pięćdziesiątym szóstym paragrafie pierwszym lub w artykule sto pięćdziesiątym siódmym paragrafie pierwszym, sprawca podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. I tutaj właściwie omówiliśmy już cały temat. Jak widzimy, nauczyciel, oczywiście nauczyciel też nie ma prawa nadużywania swoich uprawnień, a to już jest temat na osobne nagranie, bo zdarza się, że nauczyciel także bywa agresorem i stosuje metody. Zdarzają się osoby zaburzone pośród nauczycieli, które nigdy nie powinny nimi zostać i stosują metody podobne wobec uczniów, podobne do mobbingu w pracy. Ale nie można postrzegać życia i w ogóle rzeczywistości w kolorach czarno-białych, bo już nie żyjemy w P R L-u i to we wczesnym P R L-u i w systemie zero-jedynkowym. Czasami jest wina po stronie nauczyciela, a czasami wina po stronie korporodziców i niestety ich rozkapryszonych dzieci. To wszystko dla przypomnienia. Nazywam się Przemysław Goranin. Jestem absolwentem administracji i pedagogiki, nauczycielem przedmiotów prawnych, doradcą zawodowym, pedagogiem i trenerem szkoleniowcem. Do usłyszenia.